Witam Państwa serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale, z lekkim poślizgiem, ale się udało. Dzisiaj chciałbym Państwu zaprezentować wiertarko-wkrętarkę renomowanej firmy DeWalt, czyli coś dla osób, które w sklepach spożywczych raczej kupują rzeczy do jedzenia i do domu niż narzędzia. Aczkolwiek urządzenie, za które nie trzeba wydać wielu sasinów. A więc mamy tutaj wiertarko-wkrętarkę DeWalta o oznaczeniach DCD734C2. Jest to wiertarko-wkrętarka na baterię 14,4 V. Takie urządzenie możemy zakupić w cenie około 450 zł, także nie jest to jakaś tam duża kwota. I co otrzymujemy? Urządzenie otrzymujemy w takiej plastikowej walizeczce. A co jest w środku? W środku mamy samo urządzenie, czyli wiertarko-wkrętarkę. Mamy dwie baterie 14V 1,3 Ah. <clears throat> Do tego jest ładowarka. Już trochę tutaj przeszła. Ładowarką możemy ładować baterie 10, 8, 14, 4 i 18 V. Także już tutaj w tym momencie mamy bazę pod ewentualne jakieś tam mocniejsze narzędzia albo mniejsze. Otrzymujemy dokumentację oraz z tego, co zauważyłem na internecie, <clears throat> w zestawach możemy znaleźć również komplet bitów od DeWalta. Przechodząc do parametrów technicznych tego urządzenia, tak jak już wspomniałem, urządzenie zasilane bateriami 14V. Mamy tutaj dwubiegową przekładnię i samo urządzenie dysponuje momentem obrotowym twardym na poziomie 38 Nm, momentem obrotowym miękkim na poziomie 22 Nm. Jeśli chodzi o obroty, na drugim biegu mamy 1300 obrotów na minutę, na pierwszym biegu mamy do 400 obrotów na minutę. Urządzenie wykonane jest w całości z plastiku, standardowy żółty plastik dla DeWalta. W tych miejscach tutaj chwytu trzymania mamy ogumowanie. Jeśli chodzi o manipulatory, tak jak już było widać, przełącznik biegów, przełącznik obrotów, prawo, lewo, spust. Regulacja sprzęgła, mamy tutaj 16-stopniową regulację sprzęgła plus wiercenie. Urządzenie już troszeczkę jest użytkowane i ta regulacja się wytarła.
No i to można by zaliczyć na jakiś tam lekki minusik, że no w niektórych urządzeniach typu na przykład grafit starych, które w podobnym okresie były zakupione i równie sporo działały, no jednak to oznaczenie zostało, tutaj niestety się wytarło. No ale no jest to jedno z tańszych urządzeń z DeWalta. Uchwyt wiertniczy na wiertło do 13 mm. Generalnie cała głowica tutaj metalowa, ta część, gdzie trzymamy ręką, jest plastikowa. Jeśli chodzi o wykonanie, no jest ono w porządku, no jest to DeWalt. Nie jest to jakiś tam marketówka, tudzież tanie elektronarzędzie. Fajnie wykonane, leży dobrze, dobrze w ręku. Waga urządzenia to jest kilogram 57, także też swoje waży. Dioda podświetlająca włącza się po wciśnięciu spustu i jeszcze przez chwilę po puszczeniu działa. W tym systemie nie mamy tutaj nigdzie możliwości sprawdzenia baterii, no ale z drugiej strony no, nikt raczej tym nie będzie gdzieś tam pracował na dachach czy kręcił zawodowo jakiś karton gipsów, tylko raczej jest to urządzenie do użytku domowego, tudzież na jakąś tam działkę. Także no, po prostu możemy się obyć bez tego. Jeśli chodzi o możliwości tego urządzenia, producent deklaruje możliwość wiercenia w drewnie do 30 mm i wiercenie w metalu do 10 mm, czyli taki użytek domowy jak najbardziej powinno wystarczyć. Przejdźmy w takim razie do zaprezentowania, co to urządzenie potrafi i co tym urządzeniem możemy zdziałać. Mamy tutaj nasz 40 mm kawałek dębiny i spróbujemy taki sam zestaw, jaki był używany do prezentowania tych tanich elektronarzędzi 18V. Czyli mamy drewno, spróbujemy 6, 8, 10 wiertła Milwaukee, później spróbujemy wiertło irwinowskie. Producent deklaruje, że 30 mm powinno się udać wywiercić. Mamy tutaj 32. Zobaczymy, czy to urządzenie da sobie radę, no, aczkolwiek to już będzie taki bardzo gruby kaliber. I próbujemy ósemeczką bez najmniejszego problemu. Nawet złapaliśmy to, co jest pod spodem. Teraz wiertło 8. Również bez problemu, bez żadnego zająknięcia. Wiertło 10.
Również elegancko, szybko. Spróbujemy teraz przezbroić się na tą 32. Mamy tutaj nasz kawałek testowy. Ten otwór jest to otwór, który został wykonany wiertarką wkrętarką Parkside'a, tą najtańszą 18V. Nie udało się, zagłębiła się ona tutaj dosłownie, nie wiem, na niecałe 1,5 cm z 40. A spróbujemy teraz 14V DeWaltem, <clears throat> czy poradzi sobie z takim kawałkiem. 32 mm, czyli 2 mm więcej niż deklaruje producent. Spróbujemy tę trycinę wyciągnąć, ale już widać, no, że praktycznie przeszliśmy na wylot. Jeszcze kawałeczek. I jesteśmy, proszę Państwa, na wylot. 14 V DeWalt. Przeszło bez problemu. A 18 V Parkside, no powiedzmy 1,5 cm. Już tu ze szczotek mieliśmy dym. Zresztą można obejrzeć to na jednym z moich poprzednich filmów. Także te 30 mm, no DeWalt tutaj nie kłamie. Ok, przejdziemy sobie teraz do metalu. Wykonamy teraz serię nawierceń w 2-mm kształtowniku. Wykonamy szóstką, siódemką, ósemką i potem te trzy wielkości rozwiercimy do dziesiątki, czyli tyle, ile deklaruje producent, że to urządzenie powinno dać sobie radę. Oczywiście drugi bieg, wiercenie. Próbujemy, wiertło szóstka. No wiertła już nie są jakieś tam super drogie, po prostu zwykłe Parkside'y. Próbujemy. Szósteczka dała radę. Teraz mamy siódemkę. Przeszło. Troszeczkę dłużej, ale jest ok. No i teraz wiertło ósemeczka.
Dosyć nieciekawie obróciło się, ale ósemeczka również przeszła. Teraz spróbujemy to rozwiercić do dziesiątki. Wiertło 10 już swoje przewierciło, także próbujemy rozwiercić najpierw ósemkę. Bez problemu. Teraz tutaj siódemeczkę rozwiercimy i rozwiercimy szóstkę. Również bez najmniejszego problemu radzi sobie z metalem. I teraz to, co niektórzy lubią najbardziej, czyli wkręcanie. Zrobimy sobie coś takiego. 6 razy 100, 6 razy 140, 6 razy 180 przy zwykłych żółtych wkrętach. I próbujemy. Pierwszy bieg, przedłużka DeWalt oryginalna, bit Milwaukee, akurat takie posiadam. Wkręt już troszeczkę przejechany przez ostatnie testy i próbujemy 6 razy 100. Bez najmniejszego problemu, aż wcisnęliśmy go do oporu. 6 razy 140. Również bez najmniejszego problemu. I mamy tutaj 6 razy 180. Próbujemy. Bez problemu. Teraz wkręty ciesielskie 6 140, zmieniona końcówka. Próbujemy. Bez problemu aż do końca. 6 razy 200.
Również do końca i 8 razy 200 również ciesielski. Gdzieś tu się nie wciśniemy. No 8 razy 200 przy cały czas działającej jednej baterii już nie bardzo. Bateria ciepła. Spróbujemy nową baterię i spróbujemy, czy na nowej baterii da radę. Z oporem troszeczkę już na końcu, ale dało radę z nową baterią. Przechodząc do podsumowania, widzieliśmy, z czym to urządzenie sobie radzi i jak sobie radzi. I muszę powiedzieć, że jestem tutaj zaskoczony, a zwłaszcza tym, że urządzenie dało sobie radę z takim wiertłem Blue Groove Irwina 32 mm, mimo tego, że producent deklaruje 30 mm w drewnie. Co prawda nie było to jakieś tam bardzo szybkie wiercenie, ale urządzenie dało radę, mimo tego, że jest to 14 V, poradziło sobie z tym zadaniem, a nie poradziły sobie z tym zadaniem urządzenia takie jak Warcraft 18 V czy Parkside 18 V. No po prostu nie dały radę. Parkside wywiercił otwór w granicach 1,5 cm, wgłębił się w ten element. Jeśli chodzi o Warcrafta, no przebił się prawie do końca, aczkolwiek tutaj z tyłu już zaczął lecieć dymek. W przypadku tego DeWalta nic, nawet to urządzenie, tak szczerze powiedziawszy, jakoś się specjalnie nie rozgrzało. Dla kogo to urządzenie może być? Przy jego cenie około 140 zł. Nie jest to jakaś wysoka cena, zważywszy na producenta. W przypadku 18V tego producenta te 450 zł czasami może nam nie wystarczyć na samo podstawowe body 18V. A tutaj mamy wiertarko, wkrętarkę, co prawda 14V, otrzymujemy dwa akumulatory, otrzymujemy ładowarkę, także myślę, że jest to bardzo fajna cena. I jednak to urządzenie, mimo tego, że ma 14 V, Radzi sobie bardzo fajnie z takimi podstawowymi rzeczami jak wiercenie w drewnie, wiercenie w metalu czy wkręcanie wkrętów. Tutaj nawet takie wkręty ciesielskie, szóstki, muszę powiedzieć, że one szły bez problemu. Nawet tak subiektywnie wydaje mi się, że wchodziły one szybciej i lepiej niż przy tych urządzeniach 18-woltowych z tej serii tanich urządzeń do 300 zł. No i właśnie, tamte urządzenia mamy do 300 zł z jedną baterią, co prawda przeważnie zawsze jest to 2 Ah, ale gdybyśmy sobie dołożyli drugą baterię, wychodzi nam już ta kwota mniej więcej 450 zł, a jednak to 14 V potrafi więcej niż 18 V. Także myślę, że dla osoby na działkę, do domu, do garażu, do jakiegoś tam sporadycznego majsterkowania, bardzo fajne urządzenie, nic się z nim nie powinno dziać, no i zawsze mamy to markowe urządzenie. Jeśli chodzi o gwarancję w przypadku DeWalta, wygląda mniej więcej tak, że po zakupie, wychodząc ze sklepu czy kupując na internecie, otrzymujemy dwuletnią gwarancję standardowo, ale jest taka możliwość rejestracji tego urządzenia. Wchodzimy sobie na stronę DeWalta, rejestrujemy dowód zakupu, rejestrujemy numer seryjny urządzenia i otrzymujemy wtedy trzeci rok gwarancji. Nie jestem pewien dokładnie, jak to działa, czy każdy sklep coś takiego, czy w zakupie przy każdym sklepie coś takiego działa. Na pewno wiem, że autoryzowani dealerzy DeWalta są tym objęci, także jeśli kupimy u autoryzowanego dealera, taką możliwość przedłużenia tej gwarancji mamy. I przez 3 lata mamy święty spokój, nic się z tym nie powinno dziać. Także wydaje mi się, że dosyć ciekawe urządzenie właśnie dla osób, które wolą sobie kupić markowe urządzenie. Niekoniecznie ono musi mieć tam 18-20 V i nie wiem, miliony newtonometrów. Po prostu do jego podstawowych zadań typu coś przykręcić, coś skręcić, gdzieś wywiercić, da sobie radę. Czasami nawet lepiej niż jakieś tam tańsze marki, a 18-woltowe. Ja z mojej strony dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że film się podobał. Jeśli macie urządzenia tego typu, piszcie w komentarzach, jak one Wam się sprawują. Jeśli macie jakieś porównanie z innymi urządzeniami, też piszcie, jak one Wam działają. Ja z mojej strony dziękuję za oglądanie. Zapraszam do subskrypcji kanału, aby nie przegapić kolejnego filmu. Nie powiem już dzisiaj, że w następny piątek, po prostu powiem, że następny film ukaże się w następny weekend, ponieważ zaczyna mi się parę projektów, gdzie są dosyć czasochłonne i nie wiem, jak tam dokładnie będzie z czasem, czy dam radę się wyrobić w piątek. Jeszcze raz dziękuję, zapraszam do następnego filmu i do zobaczenia. Cześć!